Niejako na osoby. To jest obraz o miłości. Jest bardzo ważny dla mnie dla mnie, bo to jest o miłości. Każdy z nas ma kochaną osobę, ale czasami nie możemy być z nią razem z różnych powodów. I nawet jak jesteśmy od tej osoby bardzo, bardzo daleko w czasie i przestrzeni, to i tak pamiętamy ten wzrok. I ja akurat spotkałam swoją kochaną osobę, której już od dawna nie widziałam, na pogrzebie naszego wspólnego przyjaciela. I ja się spóźniłam do kościoła, tam grała ta bardzo miła muzyka. I ja tak patrzę, że on na mnie patrzy i na kilka sekund tak mnie mocno uderzyły. No i potem namalowałam ten obraz. O tym, jak ja widzę te obrazy.
A3, a to jest A2. To jakby to powizytóweczka albo przez Instagrama można do mnie pisać, albo przez maila, albo mam zadzwonić na telefon, to też jest mój numer telefonu. Jakbyście się zdecydowali, chcieli jeszcze większy format, to dzwonić, pisać i na pewno odpiszę. I gdzieś tam później jakieś informacje do paczkomatu, to podpowiemy. Tak, z Wrocławia jestem, no więc.
Obraz. Ja nie mogę, ja nie potrafię malować, jak nagrywam, jak maluję. Więc ja robię tak fake malowanie, a potem już maluję normalnie. Są takie, takie, takie.
Takie. To jest jeden z bardzo ważnych dla mnie obrazów. I tutaj akurat namalowałam autoportret swojej duszy w pewnym momencie życia. Tutaj jest większa wersja. I tutaj pokazuję, ten obraz jest o samotności w tłumie. I tutaj była taka moja personalna historia, że zwolnili mnie z korporacji i zaczęłam szukać pracy w grafice, a teraz jest kryzys generalny i bardzo trudno znaleźć pracę w tej branży i w ogóle rozpoczynać. Szukałam tej pracy przez prawie rok. W tym obrazie przekazałam ten stan wewnętrzny, jak przez bardzo długi czas poszukiwania pracy nie dostawałam żadnych odpowiedzi. I chciałam tu pokazać, że ta dziewczyna stoi w tłumie, ale prawie nie odczuła tego tłumu. I w tym samym czasie te ręce to są rekruterzy, którzy bardzo bezemocjonalnie patrzą na ludzi. Patrzą na ludzi nie jako na osoby, tylko jako na zbiór umiejętności. Ale potem, po kilku miesiącach namalowałam ten obraz. I tutaj dziewczyna już jest agresywna. Te ręce są bardziej żywe, te niebieskie, i one jeszcze bardziej przekraczają jej granice, a ona już czeka, kiedy to się wszystko skończy. Na szczęście znalazłam potem pracę i ta historia dobrze się zakończyła, ale to mi przypomina o takich smutnych czasach w moim życiu. Ale z takich jeszcze ciekawych historii to też mogę opowiedzieć o tym obrazie, bo to jest obraz o miłości, że każdy z nas ma kochaną osobę, ale czasami nie możemy być z nią razem z różnych powodów. I jak jesteśmy bardzo daleko od tej osoby w czasie, przestrzeni, to i tak pamiętamy ten wzrok i on będzie z nami na zawsze. Albo odwrotnie, że chcemy uciec, chcemy zapomnieć tę osobę, ale nie możemy, bo ona nas prześladuje. Tak.
Te dwa obrazy nazywają się Miłość. Nazwałam ten obraz Miłość, a ten się nazywa Miłość 2. I ta historia tak się zaczęła, że ja spacerowałam po swoim ulubionym lesie w Krakowie i zauważyłam takie dwa przytulające się do siebie drzewa. I zobaczyłam, że wyglądają jak kochanki, tylko w jakiejś innej rzeczywistości. I potem sobie postanowiłam, że ja to namaluję, a potem wyobraziłam sobie, że te drzewa są ludźmi i ten obraz jest bardzo intymny dla mnie, bo wtedy byłam singielką i chciałam pokazać to uczucie, do którego dążyłam, takie przytulanie się i taka intymność. I też bardzo lubię malować ręce i w ogóle bardzo często w moich obrazach pojawiają się ręce, bo dla mnie ta część ciała bardzo wiele wyraża. Po rękach można zobaczyć, czym człowiek się zajmuje. Też w niektórych kulturach ta gestykulacja też bardzo, bardzo dużo mówi, dlatego ja bardzo się inspiruję takimi szczególnie żyławymi rękami i szczerze mówiąc, że moja mama zawsze mi mówi, żebym malowała takie bardziej kobiece, takie subtelne, no ale ja lubię, żeby to było takie mocne, takie trochę podobne do drzew. Bo akurat drzewa bardzo lubię. Też mogę opowiedzieć o tym obrazie, bo to jest pierwszy obraz w ogóle, który stworzyłam w takiej kolorystyce i to jest orgazm. I to jest orgazm, który przywrócił mnie do malowania, bo nie malowałam od 6 lat, bo studiowałam architekturę i pracowałam w architekturze i to było takie nie dla mnie, takie bardzo męczące, a tutaj poprzez tą miłość jednak postanowiłam sobie, że może spróbuję jeszcze raz, dam sobie szansę i wrócę do malarstwa. I może gdyby nie ten obraz, to nie byłoby tego wszystkiego. Taki śmierdzący gazem garaż. Ja tam przyszłam, robiłam pomiary i robiłam te zdjęcia do dokumentacji i nagle zobaczyłam ten bałagan. On mi się wydał taki polski.
No właśnie, taki vibe, nie?
Ten kalendarz z nagą kobietą i w ogóle ten orzeł. I postanowiłam sobie, że a może spróbuję namalować coś innego niż jakieś ładne kobiety i co by z tego wyszło. A to też to była jakaś szkoła i też to była taka mała przemysłowa kuchnia. Też mnie jakoś to zachwyciło i no i lubię też takie tematy.
Przeglądam. Ja bo zawsze jak przeczytam takie targi, zawsze coś kupuję.
Tak, jest.